Dobry wieczór, strzelce. Dobry wieczór Wam wszystkim. Może ktoś ogląda, kto nie jest strzelcem, ten filmik. Dobry wieczór, dzień dobry. Może jutro rano to będziesz oglądać. Mam na imię Beata, jestem tarocistką i będę nagrywać teraz, robić rozkład dla strzelców na luty 2023. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i weź to, co Ci pasuje, a co Ci nie pasuje, zostaw. Jeżeli coś do Ciebie przemówi, świetnie, oj, a jeśli nie, to może było czytanie nie dla Ciebie. Karty są przetasowane jak zwykle, ja teraz już tylko tak na wizji, żebyście wiedzieli, że jest to w zasadzie filmik na żywo, nagrywam, potem przesyłam do YouTube'a, żeby algorytmy to zatwierdziły i potem mogę wstawić. Także jeszcze dzisiaj pojawi się strzelec. Jakie energie będą? Pamiętajcie, że to dla Waszego najwyższego dobra i szukamy zawsze rozwiązań. Jakie energie będą towarzyszyły strzelcom w lutym 2023? Proszę bardzo. Co w pracy? Co w miłości? Prawo niespodzianki, czego się nie spodziewasz, co cię może zaskoczyć. Wow, drogie strzelce. Twoje nastawienie, postawa, drogi strzelcu. Co robić? A na co uważać? Czego nie robić? Czym się nie zajmować? Co dostrzec, ale nie wykorzystywać. I ogólna energia dla strzelca na miesiąc luty 2023. Też ta karta sprawiedliwości w poprzednich czytaniach. O nie, zapomniałam tu. Uwaga. Pyk. Mamy światełka takie śliczne, żeby nam było przyjemniej. Drogie strzelce, niech ja spojrzę chwilkę, się zastanowię. Patrzę w kamerę, widać. Już nie chcę machać tym statywem, bo ciągle macham.
Od czego by tu zacząć, drogie strzelce? Zacznijmy od pracy. Kochani, w pracy dobrze by było, żebyś, drogi strzelcu, dostrzegł, dostrzegła nowe możliwości. To nie jest tak, że jak jesteś już na tym stanowisku, na jakim jesteś, że nic więcej w pracy zawodowej i być może to będą inne działania, może wariant B. Pracujesz gdzieś, ale może się okazać, że zaczniesz myśleć, drogi strzelcu, o tym, żeby jeszcze dodatkowo poszukać innej pracy, nawet kompletnie w innej dziedzinie niż w tej, w której pracujesz. A jeżeli tak nie będziesz chciał szukać w innej dziedzinie, to tam, gdzie pracujesz i tym, czym się zajmujesz, w jaki sposób zarabiasz na życie, to fajnie by było, żebyś spojrzał bardziej szeroko, przekroczył swoje ograniczenia, że osiągnąłem na przykład w tej firmie już wszystko. A to jest nieprawda. To są twoje własne w głowie masz ograniczenia. Być może sobie myślisz, nie, ja na więcej nie zasługuję. Zobacz, ona ma związane ręce i zawiązane oczy i w zasadzie mogłaby tylko wszystkie te sznurki machnąć rączką i tutaj zrzucić z siebie opaskę i by było okej. I zobaczyłaby nowe perspektywy. Namawiam cię, drogi strzelcu, do tego, żebyś nie został w tej energii, że to, co mam i tam już nie ma mowy o tym, żebym osiągnęła jakiś awans albo coś więcej. Może są inne perspektywy, jest coś, czego nie widzisz. Jest coś, z czego nie zdajesz sobie sprawy. Jest coś, co w sytuacji zawodowej możesz pójść dalej, natomiast to zależy od ciebie. Jeżeli pozbędziesz się swoich starych programów, ciągle o tym mówię, starych programów, swoich starych nawyków, bo to już trochę nie działa. Może warto zerwać tą opaskę z oczu i rozciąć te więzy, które cię trzymają tak o, i zrobić tak, jestem otwarty na zmiany. Może być tak, że wydaje ci się, że tą pracę, którą masz, to ona jest jaka jest, natomiast nie zasługujesz albo nie znajdziesz innej pracy, bo możesz mieć takie przeświadczenie, drogi strzelcu. Może warto się temu przyjrzeć, prawda? W życiu możemy robić różne rzeczy, a generalnie co chcemy. To jeśli chodzi o pracę.
W uczuciach. Jeżeli jesteś strzelcem, który jest w relacji, czy w małżeństwie, czy w związku, to zadbaj o to, żeby ta druga osoba, z którą jesteś w relacji i w związku, poczuła się ważna. Niech ona wie, że ten związek, to małżeństwo jest priorytetem w twoim życiu. Że to jest dla ciebie najważniejsze. Na przykład rodzina, małżeństwo, relacja. Tak? Jeżeli jesteście, drogie strzelce, w narzeczeństwie albo taką parą, która ma już relację, być może związek, to może się okazać, mówię to do kobiet, że ten mężczyzna w lutym na walentynki poprosi cię o rękę. Bądź na to wyczulona i tak poobserwuj swojego ukochanego, bo może on takie ruchy wykonać. Jeżeli jesteście w małżeństwie, w relacji i niezbyt dobrze się dzieje, to ta karta sugeruje, idźcie na terapię. Na terapię małżeńską, związkową, do kogoś, kto Wam pomoże przezwyciężyć, przejść te problemy, które teraz macie. Jeżeli jesteś singlem, singielką, to fajnie by było właśnie, żebyś się otworzył na nowe i powiedziała sobie, jestem gotowa na nowe, na nową osobę w moim życiu. Zacznij o tym myśleć. Tak, jestem chętna przynajmniej, albo chętny. Albo napisz sobie na czole transparent, jestem do wzięcia. Wyślij w świat zapytanie do góry, zamówienie na partnera. To jest też bardzo dobry moment. I myślę, że takiego kogoś możesz spotkać. Bo jeszcze mam inny scenariusz. Jeżeli jesteś singielką i przyglądasz się jakiemuś starszemu mężczyźnie, ale nie zrobiłaś żadnych działań i nie rób, to przynajmniej się do niego uśmiechaj, to znaczy dąż do takiego kontaktu niewerbalnego. Gdzieś go <clears throat> zobaczysz W kawiarni, czy tam, nie wiem, w restauracji, uśmiechnij się, czy w pracy, może masz kogoś na oku. Uśmiechnij się do niego. Daj mu sygnał. I jestem zainteresowana. Jeżeli jesteś mężczyzną, to też jeżeli spoglądasz na jakąś kobietę, daj jej sygnał i jestem zainteresowany. Może podejdź do niej. Może, nie wiem, zaczep, nie pod tytułem daj mi telefon, albo stracili w niebie takiego anioła i ty spadłaś na ziemię, o Chryste. No, na to żadna z nas się nie załapie. No, znaczy większość z nas. Tak? To w miłości takie mamy tutaj energię. Drogi Strzelcu, twoja postawa. A propos konfliktów w małżeństwie, albo jeżeli nie jest tak cudownie, jakbyśmy chcieli, żeby było, to drogi Strzelcu, nie mów wszystkiego, nie zwierzaj się totalnie ze wszystkiego swojemu partnerowi czy swojej partnerce. Są pewne sprawy, które dotyczą tylko i wyłącznie ciebie. Możesz z kimś pogadać, nie wiem, pójść do psychologa, czy do kogoś, do jakiegoś coacha, do wróżki, z taką osobą sobie możesz przegadać dany temat. Ale na razie swojej partnerce, w lutym zwłaszcza, bo mówimy o lutym, to nie, to nie mów, nie zwierzaj się, to znaczy nie o to chodzi, żebyś się zamknął w sobie. Chodzi o to, żebyś się nie zwierzał do spodu, tak? Pewne rzeczy, które masz do przepracowania, o których myślisz, zostaw dla siebie. Możesz być też strzelcu, obojętnie jakiej jesteś płci, bardzo emocjonalny w tym, to jest woda, w tym lutym. Możesz trochę nadmiarowo reagować na różne sytuacje. Przyglądaj się temu. Możesz być taki nadpobudliwy albo taki trochę nadmiarowy, czyli będziesz reagował nieadekwatnie emocjonalnie do sytuacji. To jeżeli już to wiesz, to jeżeli czujesz, że po prostu ci puszczają zwieracze i lecisz w kierunku, nie wiem, awantury albo wykrzykiwania, albo no, że już nie możesz tego pohamować, to właśnie wtedy weź głęboki oddech i trochę wyhamuj.
Tak? Jeżeli jesteś artystą, twórcą, kreatorem czegoś, to bardzo dobry miesiąc dla ciebie. Będziesz pełen pomysłów, fajnej twórczości, dużo rzeczy cię będzie inspirowało. Oprócz tego, że możesz w tym lutym spać tak, no tak sobie. To już taka moja osobista dygresja, dlatego że karta Księżyca często mi się manifestuje, no właśnie akurat w tej talii, że to mogą być, możesz gorzej sypiać, drogi strzelcu. Mówiłam o tym, co robić. Tak się mówi, no w książce tak pisze, że może podróż przed tobą, może podróż przed tobą, może podróż do pracy. Może podróż przed tobą, może chcesz jechać na narty, to jedź. Jeżeli masz plany, żeby jechać na ferie, bo to będą ferie z dzieciakami, z rodziną na narty, jedź. Na urlop do słońca, bo nie lubicie nart, jedź. Na weekend, jeżeli dostaniesz impuls, żeby jechać, jedź. Tak? I w przyglądaniu się sobie, żeby tego nie mówić wszystkiego, też miej w sobie taką odwagę i nie bój się to, co chcesz zachować dla siebie w komunikacji z partnerem i ze światem zewnętrznym, to zachowaj. Natomiast w tym, czym jesteś silny i czujesz, że masz na to siłę, to to zrób. I do tego zachęca cię karta. Czyli jeżeli a propos tego spójrz szerzej na swoją pracę, na swój zawód, na to, co robisz zawodowo, na swoje finanse, masz jakiś fajny pomysł albo jakaś idea ci się w głowie wykreowała, to zrób plan, jak to zrealizować. I jeszcze tego nie rób. Nie w tej pozycji, ale może w marcu. Natomiast przygotuj się do tego. Ktoś też tak miał jakiś znak zodiaku, ale już teraz nie pamiętam, który. Czego nie robić, drogi strzelcu? Nie manipuluj. Możesz mieć w tym miesiącu skłonności do tego, że taki będziesz znaczy nieadekwatny, taki tak. Będzie jakieś spotkanie na przykład w pracy, no to ty będziesz taki układny, taki akuratny, taki o tak, szef jak szef fantastycznie o tym mówi, super, tak, to jest to zdanie, pomimo to, że tak naprawdę o tym tak nie myślisz, że szef ma jakiś pomysł na to.
Albo podoba wam się jakaś kobieta i użyjesz wszystkich swoich, no to akurat jest naturalne. Dobra, użyjesz wszystkich swoich argumentów, narzędzi, które posiadasz, żeby tą kobietę do siebie zaprosić. Natomiast karty mówią, rób to, okej, możesz tak robić, tylko bądź w tym szczery. O, może tak. I prawdziwy. O, bo karta kapłana ma takie tendencje do tego, że trochę manipulujemy. To jest mistrz. On może osiągnąć wszystko, co sobie założy. Manipulacją, kręceniem, nie będąc szczerym. Nie rób tego. Mów swoją prawdę, nie całą, nie całą, bo nie wszystko się nadaje w tej chwili to, o czym myślisz, do ujawnienia światu. Zostaw to jeszcze. Przeczekaj do marca. Zobaczymy, jakie karty będziesz miał w marcu. Na razie tyle, ile trzeba. Zwłaszcza w tej karcie, jeżeli mamy energię ogólną, kartę sprawiedliwości. Zobacz, ona musi rozważyć, co się jej opłaca, a co nie. Co jest priorytetem. Jeśli jesteś mężczyzną w związku, w małżeństwie i kobietą w małżeństwie, to powiedz swojemu partnerowi, to jest dla mnie priorytet, ważne. Bo w karcie sprawiedliwości w lutym będziesz miał taką tendencję, będziesz myślał sobie, aha, to teraz tak, na pierwszym miejscu to, na drugim miejscu to, na trzecim miejscu to, na czwartym miejscu to. I karta sprawiedliwości jest kartą sprawiedliwą, ona jest prawdziwa. Przepraszam. To jest w opozycji do karty maga. Więc bądź prawdziwy, szczery, nie dawaj wszystkie informacje, rozważ, co ci się opłaca, co ci się nie opłaca, zadbaj o związek, tak formalnie, może jesteś w takim związku, teraz mi tak przyszło do głowy, który jakoś funkcjonuje już jakiś czas, ale jest niesformalizowany. To może zastanów się, rozważ, co ty chcesz. Może warto sformalizować ten związek, tak? I poprosić tą kobietę o rękę. Przynajmniej ją zaklepać. Niech ten palec będzie zajęty. Czego się nie spodziewasz, drogi strzelcu? Powiem tak.
Biorąc pod uwagę te wszystkie karty, rozważysz na głowę rozsądnie, co ci się opłaca, co nie. Zadbasz o związek, o relacje swoje, to wtedy może się okazać, że masz całką, będziesz odważny w swoim postępowaniu, nie będziesz działał z pozycji lęku, tylko z pozycji tak, ja tego pragnę, tego chcę, to jest moja ukochana kobieta, to jest mój ukochany mężczyzna i może się okazać, że ta druga strona ci powie, wow, tak, cudownie, że mi to mówisz, cudownie, że jesteś, cudownie, że ciebie mam, że jestem z tobą. Tylko musisz to wszystko jakoś poorganizować, drogi strzelcu. Tylko nie wszystko, pamiętaj, jeżeli masz jakieś tam tajemnice swoje, to trzymaj, miej zamknięte usta. Tu karty sugerują, bądź prawdziwy, rozważ, co ci się opłaca, co nie. Ale tak niech to wynika z twojej prawdy, tak naprawdę czego ty pragniesz, rozważ to, oceń. Może też tak być, że jeżeli masz sprawy jakieś w sądzie, no ale to albo na przykład musisz jakieś papiery w lutym uporządkować, tak też może być, że dopadną cię jakieś, mogą być rozliczenia podatkowe, prawda? Więc to też może być taka energia, że będziesz bardzo skupiony na jakichś papierzyskach i sprawach formalnych związanych z firmą na przykład, którą jeżeli się odważysz, to będziesz mógł rozszerzyć. Tylko się musisz, no, odważyć i to zrobić. To się okaże, jeżeli podejmiesz te wszystkie działania, że dostaniesz z drugiej strony od świata i od wszechświata feedback taki, że tak, wszechświat ci sprzyja. Masz dobre karty, strzelcu. Skorpiona przed chwilą robiłam, no ten to się tam będzie borykał z różnymi swoimi, nie wiem, no już może nie demonami, ale zamknięciami i programami. Natomiast ty, strzelcu, wystarczy, że wyleziesz z tej pozycji nie widzę, nie słyszę, nie robię w pracy i tak jak jest to, może nie jest zbyt komfortowo, ale jakoś, jakbyś wyszedł z tego przy pomocy odwagi, nie do końca zwierzając się z tego, z wszystkich planów, z części tak, z wszystkiego nie. To przed tobą doskonały miesiąc i będziesz w takiej równowadze wtedy też dobrze funkcjonował. Aha, to jest dla mnie dobre, to jest dla mnie niedobre.
Tutaj w pracy powiem, że chcę więcej, chcę mieć awans, sukces, chcę mieć albo dodatkową pracę, tylko muszę sobie pozwolić na to u siebie w relacji. Zadbam o to, co mam, bo przecież to jest świetne. Albo poproszę o rękę, albo sformalizuję związek, albo zdasz sobie sprawę przy tym, bo to też może być karta fajna namiętności. W nocy, drogi strzelcu, wykaż się w nocy. Będziesz miał taką ochotę się wykazać w nocy <laughs> dla swojej ukochanej osoby. Wspaniale! Cudownie! I wtedy zaskoczy cię to, że wszystko się dobrze układa. Masz dobre rozdanie, drogi strzelcu. Proszę Was o wsparcie. Ja będę robiła dla Was czytania w różnej tematyce. Możecie mi napisać w komentarzach, co byście chcieli. W komentarzach na YouTubie, nie na Facebooku. Oglądajcie, udostępniajcie, subskrybujcie kanał. Kanał się urodził w sobotę na Nowiu, więc jest jeszcze malutki i go nie widać na YouTubie, bo nie wchodzi w algorytmy. Dzięki Wam mogę zaistnieć, bardzo Was potrzebuję. Dajmy sobie, ja Wam będę robiła czytania, a Wy mi razem zbudujemy kanał, żeby był widoczny. Jeżeli ktoś chce czytania prywatne, w której bardziej głęboko możemy wejść w różne aspekty życia, a propos tej pracy, czy a propos związków, czy naszego nastawienia, o czym mówić, czego nie mówić, to zapraszam do kontaktu na maila albo na Messengera. I co? No i życzę Wam, strzelce, pięknego... A bo czekajcie, bo jeszcze nie powiedziałam o walentynkach. Czy powiedziałam? Świętujcie ze swoją ukochaną osobą walentynki, jeżeli jesteście w relacji. To ważne, tak? Jeżeli jesteś kobietą, to zasugeruj, może puść, kochana, taką, bo wiesz, mężczyzna jest na wojnie i on może nie pamiętać, ale tak mu wrzuć, wiesz, ja tak lubię od ciebie dostawać kwiaty, a niedługo będzie fantastyczna okazja. On mówi, jaka? No wiem, że ty tak może nie bardzo lubisz te walentynki, ale ja tak lubię. Tak lubię dostawać od ciebie kwiaty. I to będzie okej. Jeżeli jesteś mężczyzną, to przypominam ci, że są walentynki i twoja kobieta na pewno z przyjemnością weźmie od ciebie kwiaty. Tak?
Więc nie bój się, daj jej te kwiaty, a być może nawet pierścionek, drogi strzelcu. To by było coś. Gdyby coś takiego się zdarzyło, to bardzo jestem ciekawa, to dajcie mi znać, czy komuś, jakiemuś strzelcowi coś takiego się wydarzyło. Tymczasem ściskam, pozdrawiam Was gorąco, bądźcie ze mną, towarzyszcie mi w tej drodze. Myślę, że wszyscy na tym wspólnie skorzystamy. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa, cześć!